Zobaczył ją tak bardzo blisko, tak naturalnie przepiękną Lili i zapamiętał kolor wszystko. Już zakochany był, tak zakochany był, na jego oczach było lśnienie, kolory, barwy i jej odcienie. I jeszcze ta obietnica dana, ja namaluję Lili dzień.
Siemaneczko, tutaj Patamon pięć pięć czy Minecraft Cheeto albo Chłopcio normalnie, bo i tak już każdy zna moje imię. I dzisiaj będziemy grać w grę internetową, która się nazywa Square Meal i jest za darmo. A nagrywam tą serię tak, no, z nudów i myślę, że się spodoba. Tak, to zacznijmy. Mamy do wyboru jeden P G M i dwa P G M. Nie, mówię tak specjalnie, ty, tylko to chcę powiedzieć. Więc ja jestem sam, więc zagram na jeden P G M. Jedziemy z bitem. Od razu wszyscy widzicie, jak połykam. Aha. Nie, przepraszam, muszę włączyć dźwięk. O. Który będzie mnie przygłuszał i to bardzo. E, dobra. Muszę wyłączyć, przepraszam was. Bo tak to mnie nie będzie słychać. Eee. Ogólnie ta postać, przy... nie wiem, czy jest bardziej, będzie dar-, bardziej denerwująca niż Nyan Cat. Czy Nyan Cat, ale się zaraz dowiemy. Stój! Ja! Total combo, wombo, beat. Aha. A byczki są takie, że tak szarżują na ciebie. Jeszcze będę mówił. A, prawie zginąłem. Tak, tak chcą ciebie zabić. Tak szarżują na ciebie. A żółwiki chyba zauważyliście. Po prostu tak, że jak mają tarczę, to nie mogą ich zabić. Tak po prostu blokują wszystko. Się lepiej odsunę. Szarża! Ale fuks. A, chciałem to połknąć. O. O.
<laughs> Ale jestem, jestem, jestem najlepszy w tą grę. What? On powinien zginąć. Aha. I co? Kto kamieniem bojuje, od żelaza ginie. To będzie moje nowe motto. I przysłowie. Tak? Teraz trzeba wy wypluć to, zjeść kurczaka, połknąć kamień, zabić błoto, czy zjeść błoto. My nie zabijamy błota, tylko je jemy. I jedziemy z bitem w dół. Czuj się zablokowany. Foch. No. Co tak patrzysz? Zjedz to żelazo. Będziemy się tak bawić długo. Facepalm. W końcu. Jedz żółwia. Nie! Shazam! Jeżeli wcześniej nie widzieliście, jak byczki szarżują, znaczy kości byczków, to wam teraz pokażę. O! No nie udało mi się, bo bym zginął. Jeszcze raz, za chwilę, teraz, jak będzie kolejny. Gin! Tylko dziwne, że on nie, przy... że on nie tyje od jedzenia tak dużej ilości jedzenia. I że smakują mu kości. Czekajcie. Czekajcie, w drugą stronę pójdziemy. O, nie, on tak się nie bawi. Dobra, teraz. Szarża! Jej! I wszyscy są szczęśliwi. Nie wiem, czy widzicie mojego Skype'a. Ale wyłączę go. I'll be waiting for you. I'm waiting for you. Jej! Zjem kurczaka, albo nie. Patrz jak się... Pa, ale patrzcie, jaki on jest słodki. Nienka też jest słodki, tylko że Nienka denerwuje.
Wow! Jest... Nie! Uuu. Chcę pobić swojego high score'a, którego nie mam. Wow, ale ulti quadra kill. Quadra kill! Co? Try again. To było nie fair. Nie, ja się będę zdrowo odżywiał. Odżywiam się złoto. Zdrowo. Złoto. Odżywiam się złoto. Widzicie? Jak się, jak się zdrowo odżywiam? Tylko że zjadłem kość kurczaka, to chyba nie jest zbyt zdrowe. Triple kill! To się liczy jako quadra? Chyba nie. Będzie double kill? Czekam, aż się odbije. I ten się odbije od tego, i on się jeszcze raz odbije od tamtego. Nie, triple kill. Ja chcę quadrę, ale nie da. Double kill tylko. Double kill. Aaaa! Miam. Miam. I patrzcie, jak się cieszy. Jej. Nikt tak się nie cieszy jak on. <gasps> Zbyt dużo tu kolców. A ja muszę iść zdrowo, więc zjem pomidorka i jabłuszko. I się boję, że zginę. Nienawidzę tego levela. Czekamy. Bo! A my się kąpimy na żółwie. To jeszcze fioletowe żółwie. O! Jesteśmy, mas- jesteśmy masterami tej gry. O, zjadł kamień. Dobra, na, najpierw, najpierw się dobrze odżywimy, później możemy je, zjeść deser. Nie! Wow. Jesteśmy masterami w tą grę, pomimo tego, że zginęliśmy przez nienapotkane problemy życiowe. Którego zabić? Ciebie. Ciebie też. Się... O, ale go. Jajecznica, znaczy jajko. Nie!
Square Meal! Jej! Ale się cieszę, że mnie oglądacie. Widzisz, on, się, on, te, on też mnie ogląda i to bardzo często. On mnie subskrybuje. O, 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 o. Epic Trap. Byczek. O! Niam. Kobel. Znaczy kamień, bo tu nie, tu nie ma kobel. Albo to jest kamień, albo... <gasps> Ryby. Ryby mają taką specjalizację, o właśnie, że umiem latać. Tak latają przez bloki. Chcieli mnie otoczyć, ale ja byłem lepszy. Nie, nie, ha, ha, ha. Jaki survival. Jem sushi. Wow, cztery tysiące. Mam nadzieję, że, że, że drewna mi nie zabraknie, bo nie, nie chcę mi się będzie chciało rzucać tym ciężkim bloczkiem. Bo ciężki bloczek jest zły. O, tu się nie uda. Kładem. Nawet nawet double kill jest. No już. Jej! Jej! Nowy rekord. Chociaż nie pamiętam, ile było na początku. <gasps> Wow! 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 Ultra mega hiper super combo! Zepsuję wasz level. <laughs> Wow. Teraz jem drewno. Jej! Ale on szybko przyłyka takie bloki drewna. Też tak będę chciał. Ja, ja się nauczę. Tak połykać drewno szybko. Muszę coś zrobić. Nie wiem, czy to widzieliście. A jak tak, to... To nic się nie stało. O Jezu, ale Dunegon. Zniszcz drewno i zjedz owce, żeby walczyć z pierwszym bossem. Teraz wróć do miasta, połknij kamień i zabij go. Quest completed. First boss died. Now second. Zablokowaliśmy go. Sprytna pułapka. Jej.
A kuku. Third boss. No, bo ten, ten, tamten się nie liczył. No bo go nie trzeba było odblokowywać. Te, tych innych, tych wszystkich musimy odblokować. A tamten był za darmo. Więc to nie, to nie był boss, to sądzę sobie tylko. Aaaa! Czy będę musiał wracać po drewno? Dowiecie się już w tym odcinku. Nie. Nie. Ej! Zaraz chyba będzie kopalnia. Tak, jest kopalnia. Dobra, widać wszystko dobrze i wyraźnie. Idziemy tu. O, o, teraz tu. Ale się zaszył. O, ale trapt. Nie, ja się tu boję, że mnie zabije. Mówię. Nie, dobra, idziemy tam. On jeszcze taki fajny języczek. Nie. B, B, B. Na odległość. No sięgnij dalej, uda ci się. Trzeba tam odejść. Aż tak długiego języka nie ma. To chyba przejdzie do historii ta gra. Najlepsza strzelanka ever. Najlepsza strzelanka koblem ever. Aaaa. Zwolnione tempo to było. Ostatni kamień. I odblokujemy złoto. Jej, ale mi laguje coś. Chciał zaszarżować, ale mu się nie udało. O, ostatni. Tylko on został. Szybko kamień! Jej! Przełknął. Ja się cieszę, że przełknął kamień. O, to jest fajny level, tylko najpierw pokażę. Najpierw musimy tego żółwia za zabić, żeby pokazać wam, co, co jest w tym fajnego. Iziu! O! Yeah! Yeah! Uuu. Jeszcze ta twarz.
Skaczemy? Aha. Ui. Jedziemy? Aha. Ui. Dobra. Nie o to mi chodziło. Ui. Rośnie adrenalina. Nie wytrzymam. Te emocje. Yeah. Ostatni ludzik. Żółw. Ludziożółw. Na tej mapie z tej strony. Patrzcie, jak się ślizga. Będzie mógł skręcić, czy będzie musiał iść prosto? Od żółwie mogą skręcać. Się boję. Nie. Cheatujesz. Dobra, już nie cheatujesz. Wow, ale dobrze mi idzie. Foch. Wiem, że teraz pójdzie tu. Wiedziałem. O, zablokowaliśmy go. Good job. Teraz czekamy. Yeah. Kobla szybko. Niech to nie udało się. Jeszcze tak niesymetrycznie stanąłem. Stanąłem. Wow. O, ale jestem niezły. O, osiem tysięcy. Dobijamy do dziesięciu tysięcy. Jej, już jest galaretka. A teraz pokażę wam, co robi galaretka, tylko to jest naprawdę niebezpieczne, więc nie róbcie tego w domu. A na przykład, zobaczcie, jak zrobię tak, to się stanie to. To jest bardzo niebezpieczna misja. Ale nam się udało. Yeah.
Dobra, zaraz koniec odcinka. Bo już się trochę nagrałem w tą grę. Tylko chcę wbić dziesięć tysięcy. Jak wbiję dziesięć tysięcy, to koniec odcinka. Albo zginę. Otworzymy ci ciasto. Znaczy otworzymy ci przejście przez ciasto. Yeah! Długi język rządzi. O, miał być double kill. Nie. Boję się iść, ale tam pójdę. Aaaa! Zjem kamień, zjem kamień, zjem kamień. Kamień? Nie, nie zjem kamienia. To będzie chyba ostatni kamień, który zjem. Czy to będą ostatnie owoce, które zjem i warzywa. I inne wypieki, które zjem w tym odcinku. Na razie zablokujemy im przejście. Ohohoho. Jesteśmy, jesteśmy niecni. Nie. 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 Pocieszcie mnie jakoś. Powiedzcie, że nie straciłem punktów. Straciłem punkty. To jestem smutny. Ale on jest taki, taki, taki nie. Nie smutny. Ani szczęśliwy, ani smutny. Dobra, musimy skończyć ten level. Przysięgłem sobie, że skończę ten level. Więc to zrobię. Aaa! Zemsta! Idziesz. No skręć no. Albo dobra, on tu idzie już. Czekamy. Teraz on się odbije. Będzie szedł, szedł, szedł i dostanie! I już nie mamy jak tego odzyskać. Też mi coś napisał znowu na Skype'u. Mogę się zrobić na nie przeszkadzać. Za chwilę to zobaczę. To było głupie, jakbym teraz strzelił. Ale ja się boję o tamtego, bo on tak będzie tu chodził w tym i z powrotem. Tak. Nie. Zbugowałam chyba mapę. Skręcisz czy nie skręcisz? Ja skręcił.
Uwaga! Boom, headshot! Dobra, to, to tyle w tym pięknym Square Mealu, znaczy w tym odcinku, bo postaram się dokończyć tą grę. No to narka. Albo nie, jeszcze zrobię jeszcze jedno. O, pokażę wam, ile jest leveli. To jest pięćdziesiąt leveli, a my jesteśmy na osiemnastym. No to będziemy to, zro- to zrobię w to w jakieś około dwa trzy odcinki. Około. Dobra, to siemanko!